Trenuj w sprzęcie dla najlepszych. Wejdź na groundgame.com.
Daniel Omielańczuk po KSW 70. Liczyłam, że spotkamy się w troszkę innych okolicznościach, no ale mimo wszystko i tak miło Cię widzieć. Dzień dobry.
Dzień dobry. Myślę, że każdy myślał, że się spotkamy w innych okolicznościach, że inaczej się ta walka potoczy, ale niestety nie potoczyła się po mojej myśli, ani po, wiesz, po myśli kibiców.
No właśnie, to może przypomnijmy sobie, co się takiego stało w tej walce. Ja chciałam Ciebie zapytać, co tak naprawdę poszło nie tak z Twojego punktu widzenia? I może spróbujmy rozłożyć tę sytuację z pójściem w parter na części pierwsze. Dlaczego w ogóle zainicjowałeś parter, wiedząc, że to jest zawodnik, który świetnie radzi sobie w BJJ?
Po pierwsze, wygrał instynkt. To, co ci powiedziałem przed właśnie wywiadem, że ja mam zawsze tak, czy to na sparingach, czy to już druga walka tak spieprzona, że ja przechwytuję kopnięcia i jak przechwytuję kopnięcie, obalam z tego, wiesz, tak jak tego, wyrzucam po prostu do góry i idę za tym ciosami. Z innymi przeciwnikami, czy tam sparingami to się sprawdza. Wiedziałem, że w tym się nie sprawdzi. I też mówiłem wcześniej już, że noc wcześniej jeszcze rozkminiałem sobie, mówię, abyś tego nie zrobił, wiedziałem na 100%, że przechwycę jego kopnięcie, na pewno wiedziałem, że to zrobię, tylko że mówię, abyś nie poszedł za tym parter, ale niestety nie dało się, bo z rozpędu już ten instynkt właśnie, jeżeli robisz coś 100, 200, 300 razy na sparingach i tak dalej i masz taki nawyk, ciężko to jest wyplemić, bo sobie tak pomyślę, przyszło, wiesz. No i niestety, nie dość, że ten, to poszedłem jeszcze do pozycji, która idealnie dla niego leżała, gdzie w każdej walce praktycznie to robi, skręca się do głębokiej gardy. Wiedzieliśmy o tym, że będzie robił, że łapie nogę, no ale niestety już nie było wyjścia, nie potrafiłem z tego wyjść.
W którym momencie wiedziałeś, że już nie wyjdziesz?
Wiesz co, kurczę, jak już złapał tą nogę, to wiedziałem, że będzie ciężko. Próbowałem, chłopaki krzyczeli, żebym się skręcał na prawą stronę i miałoby to sens, no ale nie potrafiłem się przekręcić, nie miałem jakby takiego miejsca, wiesz, takiego luzu w kolanie, że mógłbym się skręcić na drugą, na właśnie na lewą stronę, tak? Więc nie zrobiłem tego, no i nie udało się wyjść, więc co, no musiałem klepać, nie?
Jak silny jest Prasel?
<laughs> Nie jest silny, wiesz, ciężko, jest na pewno techniczny, ma świetny ten parter, wiesz, świetnie go zaadaptował pod MMA, ma ten specyficzny, tak walczy w praktycznie większości walk z dołu, więc i dobrze sobie z tym radzi. Jeżeli chodzi o stójkę, początek walki nie czułem siły jego kopnięć. Poza tym, że kopnął mnie raz w suspensor, bo tak wszystko przepuszczałem, przechwytywałem. Tak samo w ciosach nie wydawał się szybki, zresztą było widać, uderzył cios, gdzieś sobie przepuściłem, miałem na to kontrę i powinienem tak się z nim bić. Nie czułem też się zagrożenia z jego zapasów, bo przez to, że jestem niski, on jest wysoki, to nie mógł mi za łatwo wejść w nogi, w klinczu wiadomo, dobrze bronię, czy tam przy siatce. No i plan był taki, żeby nie rozwijać się w tych ciosach, żeby nie bić się po 10 w serii, no bo to bez sensu, tylko bić cały czas, iść do niego, skracać dystans i bicie proste akcje, 2-3 ciosy i go cały czas rozbijać. No ale niestety.
Ty się...
Początek zacząłem dobrze, ale wszystko spieprzyło właśnie te przechwycenie nogi i to obalenie.
Co jest najgorsze w przypadku takiej przegranej? Urażona duma, taki honor wojownika, złość na to, że może, nie wiem, popełniłeś błąd albo dałeś się ponieść instynktowi?
Wiesz co, nie wiem, jak to nazwać, wiesz, bo to nie pierwszy raz przegrałem, wiesz, o co chodzi. Ja jestem świadomym tego, że to jest sport i że wszyscy popełniają babole. No, może poza Khabibem, który nigdy nie przegrał i tak naprawdę nie popełniał tych baboli w walkach. A tak, nie wiem, no, jeżeli chodzi o psychicznie, wszedłem w walkę idealnie, wiesz, ja już nie mam takiego stresiku przed walkami, może to nawet jest złe, bo jak miałem, to byłem bardziej taki, te zmysły były wyostrzone, teraz wychodzę tak jak do sparingu, wiesz, i nie potrafię w sobie wykrzesać takiej agresji, złości, wychodzę, chcę robić swoją robotę, wiadomo, chcę wygrywać, chcę robić ją najlepiej, no ale nie zawsze się da, nie?
Okej. Wskoczyłeś mimo wszystko, mimo tej przegranej do rankingu KSW. A jak ty się czujesz tak w sobie z tym, że to jest jednak 3-0 w KSW, jakby na to nie patrzył?
Nie no, nie wiem, jak to nazwać, klątwa KSW, wiesz, o co chodzi. No ale mówią, do 3 razy sztuka nie wyszło, to może za czwartym razem wyjdzie, no mam nadzieję, wiesz. Mam nadzieję, że wszystko się to gdzieś tam poukłada, że bardziej, to, wiesz, ogólnie planuję bardziej analizować moich przeciwników i teraz to jest dla mnie bardzo gruba zmiana.
No to to jest gruba zmiana. <laughs>
Planuję, że jak mamy przeciwnika podanego, to już te kilka tygodni, 7, 8, 6, pracuję już tylko pod niego. Wiadomo, zawsze się może zmienić, no ale będę troszkę to już zmieniał, wiesz, no pokazało, wiesz, ostatnie moje walki, że to, co się mi sprawdzało, że szedłem i nieważne, wiesz, bez gameplanu, to się jednak już nie sprawdza, bo ten sport jest dosyć młody i cały czas się rozwija, więc muszę i ja się rozwijać, jeżeli chcę wygrywać.
No wiesz, ty często walczyłeś z bijokami, którzy po prostu lubili wchodzić z tobą w te wymiany, a w nich byli po prostu skazani na porażkę. A teraz zaczynasz spotykać na swojej drodze zawodników, którzy, jeżeli mają którąś z płaszczyzn po prostu lepszą, a są na przykład kompletnymi zawodnikami MMA, no to po prostu chcą cię do tej płaszczyzny zaprosić, więc to jest ewidentne.
Wiesz, ale najgorsze, że ten przeciwnik miał tylko jedno zarąbistą płaszczyznę i ja jeszcze mu dałem prezent.
Sam się do niej zaprosiłeś.
Sam się zaprosiłem, wiesz, o co chodzi. I no nie no, to z mojej strony było słabe, nie? A wiesz, pokazało to, że tam dostał 2 razy w stójce, jedno kopnięcie, potem gdzieś kulał, miał rozcięcie po jednym uderzeniu, wiesz, o co chodzi, więc wystarczyło robić to, co robiłem na początku. Przypuszczać jego ciosy i kontrować i nic więcej i spokojnie bym tą walkę wygrał i myślę, że on nawet tych ciosów jakby dostawał więcej, to by się odłożyło, żeby nie dotrwał do końca. Ale teraz możemy sobie gdybać.
No tak.
Zrobiłem błąd na samym początku, więc no, Nie pokazałem się z dobrej strony, nie pokazałem się tak, jak tego chciałem, no ale czasu nie cofnę.
A jak zareagowałeś na przemowę Prasela w klatce? On widać było, że już trochę jest zirytowany tym, że wygrywa drugą walkę z zawodnikiem, wobec którego był totalnym underdogiem. Najpierw skazywano go na porażkę z Kitą, potem z tobą. No i wypowiedział się tak dosyć ostro, tak? I ludzie go wygwizdali.
Ja nie wiem, nie wiedziałem, nie słyszałem, co on mówił, więc wiesz, o co chodzi, więc nie mogę się wypowiadać. Nie no, ja uważam, że Prasel zasługuje na ten szacunek, bo co by nie mówić, wygrał ze mną, wygrał z Kito, gdzie my jesteśmy bardzo doświadczonymi zawodnikami, jesteśmy długo już w tym sporcie, więc wiadomo, nie wszystkich zadowolimy.
Mhm.
No ja uważam, że teraz będzie miał walkę o pas, bo tak z rankingów na to wychodzi, jest teraz numerem 1 i jest po dwóch wygranych.
Mhm.
Chyba nie ma nikogo innego w heavyweightie poza Mariuszem, który ma tak, no ale Mariusz raczej nie będzie walczył o pas. Więc myślę, że naturalną koleją rzeczy będzie to, że będzie walczył właśnie o pas z De Friesem.
A masz jakiś swój pomysł na to, jak ta walka z De Friesem może wyglądać?
Znaczy wiesz co, De Fries akurat uważam, że nie da mu się zaskoczyć tym, co on robi, no bo jest po pierwsze dużo większy ode mnie, od Michała, jest bardzo dobrym grapplerem, tak samo jak obala, kontroluje z góry, ma to bardzo dobre, z czarnym pasem BJJ, więc myślę, że się nie da zaskoczyć. Stójkę ma na pewno lepszą od Prasela, więc myślę, że no nadal będzie De Fries, będzie mistrzem, nie?
Wspomniałeś, że poza Praselem to tak naprawdę tylko Mariusz Pudzianowski ma tą serię wygranych, która mogłaby go predestynować do walki o pas, ale o pas pewnie walczyć nie będzie. Czemu?
Wiesz co, nie wiem, czy mu się opłaca. Pamiętajmy, że on ma 45 lat.
Mhm.
On chce walk już, tak mi się wydaje, że on, KSW chcą walk, które będą dawały mu jak największe pieniążki, taki największą oglądalność, tak jak była ta z Michałem Materlo. Niby na początku wszyscy byli przeciwko tej walce, a jednak myślę, że jakby ilość chętnych na obejrzenie tej walki była duża.
Mhm. Porozmawiajmy chwilę o Mariuszu Pudzianowskim. Na pewno zauważyłeś taki rumor w mediach społecznościowych po gali, że jak to jest, że WCA zawsze się wspiera, a w przypadku walki Mariusza Pudzianowskiego większość zawodników WCA jednak typowało Michała Materlę.
Znaczy, ja mówię uczciwie, ja typowałem, pomijając względy sportowe, no, znaczy prywatne pominąłem w tych typowaniach, względy tylko i wyłącznie sportowe, więc uczciwie na papierze Michał, mimo że z walki był z dwóch, wiesz, kategorii niżej, to wydawał mi się dużo lepszym zawodnikiem, bo sami wiemy, jakie Michał toczył boje, z jakimi zawodnikami.
Mhm. Mhm. Dywizji niżej? Tak. Mhm.
I patrząc się na Mariusza, jeszcze tego nie mówiłem akurat w wywiadach, jak on wygląda w tych przygotowaniach, to uważam, że to były jego najsłabsze przygotowania, jak w nich wyglądał, jeżeli chodzi na trening, a zrobił najlepszą walkę w karierze, nie?
Mhm. No właśnie.
Więc pokazuje to już kolejny raz Mariusz, że Mariusz lepiej walczy niż trenuje.
Mhm.
Więc ja to już naprawdę pomijałem, wiesz, sympatię do jednego czy drugiego. Mówiłem to uczciwie. Zaskoczył mnie bardzo.
Mhm.
Przyznaję, że bardzo mnie Mariusz zaskoczył, więc tak jest. Następna rzecz. Co do Mariusza i do to, że się razem wspieramy i tak dalej, to teraz od strony prywatnej, jakbym miał to robić, z Michałem mam lepsze stosunki, bo się jakieś tam bardziej kumplujemy. To nie jest tak, że też Mariusza nie lubię. Tylko pamiętajmy, Mariusz nie wychodzi nigdy jako wca Fight Team, tylko Pudzian, wiesz, team.
Mhm.
Do tego my trenujemy ze sobą tu zawsze. Mariusz trenuje tylko w przygotowaniach do swojej walki. To nie jest tak, że on jest z nami cały czas, mu pomaga, on nam pomaga, my jemu. Bardziej to jest tak, że jak on się przygotowuje, no my mu pomagamy, nie mamy z tym problemu, tak? Bo jest ciężki i tak dalej. No ale to nie jest tak, że on jest cały czas częścią Fight Teamu.
Mhm. Okej. No dobra, to jest bardzo konkretna odpowiedź. A powiedz, czy zwróciłeś uwagę na to, żeby na przykład była jakaś zła krew pomiędzy Mariuszem a Arturem Szpilką? Bo ewidentnie Mariusz miał strasznie dużo żalu do Artura, który podobno, prawdopodobnie, trudno to powiedzieć, tak, no bo po prostu kojarzymy fakty w tej chwili. Mógł powiedzieć, że będzie leżał, będzie płakał, tak, w walce z Materlą.
Nie, wiesz co, Artur jest też bezpośredni, wiesz, o co chodzi i mówi to, co mówi, co myśli i wiem, że Mariusz z Michałem też ze sobą wieczorem u Anzora na grupie trenowali i myślę, że wiesz, Artur mu to powiedział prosto w oczy, wiesz.
Mhm. No tak.
I wiesz, nie dziwmy się, bo tak samo jak ja wie, z kim Michał trenował i tak dalej, do tego Artur się bardzo przyjaźni z Michałem, więc trzeba też to odróżnić, te dwie strefy, wiesz.
Mhm.
Tutaj razem ze sobą trenują, bo to jest ich praca, no ale jeżeli nie wymagajmy od kogoś, jeżeli jest z kimś przyjacielem, to że nie będzie wspierał przyjaciela, no chyba, że nie wspierasz przyjaciela, to nie jesteś jego prawdziwym przyjacielem. Ja zawsze będę wspierał, będę za swoimi kolegami, zawsze będę, wiesz, stał za nimi murem, więc taką mam naturę.
Mhm.
Uważam, że wtedy to jest koleżeństwo, to jest przyjaźń, a nie, że jak wiatr mi zawieje. Jak jest tak, no to będę za nim, jak coś nie idzie po jego myśli, no to ja będę po drugiej stronie. Nie. Ja zawsze będę za kolegami i to się nie było, tak i nie zmieni, więc nie wymagajmy też, żeby ktoś był, wiesz, o co chodzi, nagle, a bo walczę z tym, no to nie, no to będę za nim. Nie, zawsze jest, ja uważam, że prawdziwa przyjaźń to zawsze będę za kolegami, tak?
Mhm.
I każdy normalny, tak jak Artur, zawsze jest za kolegami.
Mhm.
Nie ma, uważam, w tym nic dziwnego.
Mhm.
Mariusza koledzy też, co by nie mówili, jakby ma przyjaciół, to zawsze też będą stali za nim murem.
Jasne. No dobrze, no to kończąc temat Mariusza Pudzianowskiego, czy twoim zdaniem dobrym pomysłem byłoby teraz wzięcie walki z Mamedem Chalidowem?
No medialnie na pewno.
Mhm. Wiadomo.
Medialnie na pewno by się sprzedało. Pamiętajmy, że wiesz, Mariusz ma 45 lat, a Mamed jest już po swoim prime, takim tą szczytową formą, więc czemu nie?
Mhm.
Nadal Mamed jest legendą, Pudzian jest legendą, tym bardziej się po wygraniu z Michałem, który też był legendą, jest legendą w tym kraju i to się nie zmieni, bo nie zapominajmy, teraz wszyscy też na Michale wieszają, wiesz, psy, a tu i tak dalej, nic nie zrobił, ale pamiętajmy, ile on tych walk stoczył i jakie te walki toczył, że wszyscy czekali na Michała wojny, tak?
Mhm.
I tych wojen to nie była jedna, dwie, trzy, tylko praktycznie każda jego walka to była wojna, więc o tym nie zapominajmy i tak samo nie zapominajmy, co zrobił dla polskiego MMA, wiesz, Mamed.
Mhm.
No i teraz, jeżeli skrzyżują się kolejne dwie legendy, znowu myślę, że to się bardzo dobrze sprzeda, nie?
Myślisz, że KSW z taką walką wieczoru mogłoby wrócić na Narodowy?
Myślę, że tak. Myślę, że tak, chociaż wydaje mi się, patrząc na to, co było teraz na trybunach, gdzie nie, wiesz, był Mariusz, gdzie był Michał, gdzie wcześniej zapełniali hale, teraz tego nie było, bo ludzie przez tą pandemię też troszkę się, tak mi się wydaje, oduczyli się brania uczestnictwa w dużych eventach, że trzeba chodzić na mecze, gale i tak dalej, że wolą sobie kupić pay-per-view i siedzieć w domu, bo tak już się nauczyli, więc mam nadzieję, że to się zmieni, że ludzie wrócą do starych nawyków i że taka, wiesz, ale jak to się mówi, nasz stadion narodowy mógłby się zapełnić.
To żeby skończyć temat KSW 70, jeszcze tylko krótkie podsumowania walk twoich klubowych kolegów Rafała Kijańczuka i Izu Gonocha. W przypadku Rafała można się było spodziewać, że Erslan, który jest bardzo dobrze poukładany technicznie, może wziąć górę w tej walce. W przypadku Marka Samociuka i Izu Gonocha wiele osób było przekonanych, że tym razem jeżeli zagra głowa, Izu wejdzie do walki i pokona Marka. I znowu przegrana.
No właśnie, i też byłem przekonany, że Izu wygra, bo wyglądał świetnie na sparingach, przyjeżdżali sparring partnerzy, fajnie z nimi to rozgrywał. Rozegrał, naprawdę uważam, że głowa teraz nie zawiodła.
Mhm.
Zawiodło tak naprawdę to, że Izu jest na początku tej swojej drogi MMA i pewnych rzeczy w 2 lata nie da się przerobić.
Mhm.
Nie da się nauczyć pracy luźnej w parterze, nie da się nauczyć odruchów. Samociuk już dużo wcześniej trenował, ma starty amatorskie, do tego uważam, że świetnie się rozwija z walki na walkę, jest młodym chłopakiem i robi super robotę. Więc tutaj jak już poszło do parteru, no niestety zagrały te elementy, wiesz, te nawyki, których właśnie nie przerobimy. Nawet jak masz technikę, to w momencie, gdzie jest sytuacja taka, że jesteś z dołu, to mimo wszystko masz technikę, ale zaczynasz się spinać, robić siłowo, nie robisz tego z luzu, no i tu myślę, że znowu troszkę się, wiesz, spompował mimowolnie, bo tak się nie da pracować na beztlenie długo na pełnej sile. No i co? No i Samociuk zrobił to, co miał zrobić, tak?
Czego spodziewasz się po debiucie Artura Szpilki w klatce? Bo to już wkrótce.
No wkrótce, słuchaj, Artur tak naprawdę krótko robi te MMA, szybko dostał propozycję walki. Fajnie, że dostał z tym Ukraińcem, z którym już walczył i który też jest, wiesz, tak naprawdę stricte pięściarzem, no ale tamten już miał dwie walki, nie dało się skończyć w parterze.
Dwie walki.
Nie wiem, czego mam się spodziewać. <laughs> Naprawdę uczciwie nie wiem. Liczę na Artura, bo się z nim koleguję, więc całym sercem jestem za nim i chcę, żeby wygrał. Chcę, żeby było to w fajnym stylu. No ale nie mam pojęcia, jak ta walka może wyglądać.
Dobra, to jeszcze jedna ważna informacja dotycząca samego KSW. Od tygodnia wiemy już na pewno, że do KSW powraca Marcin Różalski. Dla wielu osób już to nie było zaskoczeniem, bo jednak gdzieś tam jakieś przecieki w mediach pojawiały się na ten temat, że Marcin pojawia się na rozmowach, że rozmawia z Maciejem Kawulskim, wiadomo było, że porozmawiał też z Martinem Lewandowskim, z którym notabene przecież panowie mieli spory konflikt.
Ale są dorośli, więc się dogadali, tak?
Dokładnie, dokładnie. Cieszysz się na ten powrót? Jak myślisz, czy Marcin może jeszcze zawojować wagę ciężką w KSW?
Wiesz co, ja jestem wielkim fanem Marcina sportowo i na stopie prywatnej, więc bardzo mu kibicuję. No zobaczymy, wiesz, też pamiętajmy, że Marcin też nie jest młodym zawodnikiem. Chce bardzo, ciężko trenuje, zresztą całe życie ciężko trenuje, mimo tych kontuzji i tak dalej, no ale niestety my starsi tak mamy, że musimy cały czas trenować. Nie wiem, czy to jest dobre, że nie robimy roztrenować, no ale inaczej nie potrafimy. Liczę, że Marcin wygra i zobaczymy, co dalej, nie? Jak będzie on chciał, żeby ta jego kariera się toczyła.
No dobrze, to ciekawa sprawa ogólnie, że KSW wrzuca na kartę dwa takie silne nazwiska. Wydawałoby się, jadąc pierwszy raz do Torunia, tak? No bo jednak Różal i Artur Szpilka na jednej karcie. Nawet jedno z takich zdjęć Maćka Kawulskiego wprawiło trochę fanów takie dywagacje, czy przypadkiem Artur nie będzie walczył z Marcinem. No wiemy już na pewno, że nie, ale jakby miało dojść do takiego starcia, to komu byś bardziej kibicował?
Ale nie dojdzie.
Ale nie dojdzie, a jakby doszło?
Ale nie dojdzie, więc nie będę tu rozkminał, ale dyplomatycznie bym powiedział, niech wygra sport. Jednego lubię i drugiego, więc wiesz, o co chodzi.
Jasne.
To też pamiętajmy, że to nie jest prywata, że oni będą walczyli, tak jak Michał nawet z Pudzianem, to nie jest prywata, że oni się nie lubią i walczyli na śmierć i życie, żeby coś sobie udowodnić. Nie, to jest ich praca, to jest sport, to jest praca, więc zawód, jako żeby, wiesz, sporty walki, więc dlaczego oni mają też być, wiesz, tacy ten. To jest sport i tu może, nie wiem, wszystko się może zdarzyć.
<laughs> Wszystko się może zdarzyć. Daniel, fani chcą cię zestawić z Michałem Kitą.
Słuchaj, to wszystko zależy od właścicieli. Ja i Michał lubimy się, ale to jest też, to co powiedziałem, nasza praca. Jeżeli nas zostawią, to ani Michał się nie cofnie, ani ja się nie cofnę.
Ładna deklaracja. No dobrze, kiedy ponownie zobaczymy ciebie w klatce?
Nie wiem. Nie wiem jeszcze. Nie wiem, ale trenuję.
A miałeś już jakiś kontakt z KSW albo Artur rozmawiał już z właścicielami KSW, jak oni po tej twojej przegranej zareagowali, jak bardzo zmieniło to ich plany?
Wydaje mi się, że jeszcze nie rozmawiali.
Mhm.
No bo nie, no a nie rozmawiali, no bo <laughs> Artura nie było w tym. Myślę, że za jakiś czas usiądą porozmawiać, wiesz, teraz KSW też ma napięty grafik, no bo 3 tygodnie przerwy między galami, więc to trzeba szybko robić, więc tego czasu na rozmowy pewnie teraz nie mieli, ale myślę, że po tej gali, co to jest za tydzień, tak za tydzień, usiądą, będą rozmawiać, coś tam będziemy kminić.
Wspominałeś w niektórych wywiadach jeszcze przed tą galą, że jeżeli, czy niezależnie od tego, czy pójdzie dobrze, czy pójdzie źle, będziesz myślał o tym, żeby zrobić odskocznię w takie mniej sportowe rejony. Myślisz, że to już jest raczej przesądzone, że tak będzie?
<laughs> Znaczy wiesz co, nie chcę nic mówić, jeszcze wybiegać przed szereg, bo dopóki nic nie jest klepnięte na 100%, to nie chcę tego, ten, ale no, jestem otwarty, jest coś na rzeczy.
Ale jesteś otwarty na to. Okej. No dobra. Co u twoich dziewczyn słychać?
No chorują od tygodnia, chorują i dzisiaj właśnie też się przez to spóźniłem, bo żona walczyła z Polą, z gorączką Poli do 5 rano, rano musi teraz odespać, ja troszkę z dziewczynami musiałem tam poogarniać, no ale cóż, tak jest, dopóki wiesz, pogoda się nie wyrówna, nie będzie ciepło i tak dalej, nie nabiorą tej odporności, to jest normalne, że dzieci w tym wieku bardzo często chorują.
Widziałam w trakcie twoich przygotowań kilka storiesów z jakiegoś przedstawienia w przedszkolu. Byłeś wzruszony?
Nie no, zawsze się wzruszam, jak przedstawienie moje córki biorą w czymkolwiek udział, no to się strasznie wzruszam. Ogólnie się nie wzruszam, ale jeżeli chodzi o moje dzieci, to się bardzo wzruszam, przysięgam.
No wierzę, na pewno widziałam też, że dziewczynki śpiewały, więc to musi być, no to musi być ciekawe uczucie, jak widzisz, jak one...
Nie, wiesz, każdy rodzic chyba się wzrusza na myśl o swoich dzieciach, jeżeli coś robią, wiesz o co chodzi, się rozwijają, no to każdy zdrowy, normalny rodzic będzie się wzruszał.
Myślę, że warto na koniec powiedzieć o tym, że KSW zrobiło ci prezent w postaci bardzo ładnego trailera, w którym organizacja zachęciła też do tego, żeby Polcie wspierać. Czy możesz mi przypomnieć w takim razie, w której fundacji Pola się znajduje, żebyśmy mogli też podrzucić chociażby link w wywiadzie?
Taka to jest duża fundacja Zdążyć z pomocą. Bardzo duża, więc tam Polcia ma takie swoje tak zwane subkonto, swój numer i tam można na Polcie wpłacać.
Super. Efekty pracy z fizjoterapeutami, z tymi wszystkimi lekarzami widać.
Nie no, jest widać, jest mega, bo tak, rok temu mniej więcej o tę porę byliśmy piątko. Piątka, bo Pola ma tak, dziecięce porażenie mózgowe czterokończynowe kurczowe, tak? I teraz do tego są przypisane punkty. Jedynka, dwójka, trójka, czwórka, piątka. Przy jedynce dziecko z porażeniem może chodzić, nawet biegać. Z dwójką już tam może chodzić, z trójką chodzić o kulach lub o wózku, czwórka tam już pozycja siedząca, a piątka no to już jest najgorsze. Rok temu byliśmy jeszcze piątką.
Teraz jesteśmy już bardzo mocno czwórką, a aspirujemy do trójki.
Mhm.
Czyli to są takie, wiesz co, to nie chodzi, że to są prognozy, tak?
Tak.
Prognozy, jak będzie wyglądało jej życie dorosłe. Teraz jesteśmy właśnie, jeżeli dotrzemy do trójki, to będziemy tak, że będzie mogła w domu chodzić o chodziku, wiesz, samodzielnie, wiadomo, gdzieś poza to będzie się poruszała wózkiem elektrycznym, ale to już jest, wiesz, duża prognoza, bo czy całe życie spędzić na wózku, czy móc chodzić, to dla takiego dziecka, czy potem dorosłej osoby, to jest bardzo dużo.
Mhm. Tak. Jasne.
No ale wiesz, ja uważam, że będzie jeszcze lepiej i się nie zatrzymujemy.
Dobra, to cieszy mnie to bardzo. My życzymy dużo zdrówka dla Poli, dla całej twojej rodziny i dużo siły dla was. No i czekamy na twój powrót, Daniel. Dziękuję ci serdecznie za rozmowę.
Ja też czekam, dziękuję.